O Mistrzostwach Świata w Katarze powiedziano już wiele słów. Tych pochlebnych i pełnych gracji, jak i tych mniej entuzjastycznych. Jak wszyscy Polacy świetnie znamy się na piłce nożnej, ale profesjonalnie zajmujemy się zarządzaniem energią, dlatego zastanawialiśmy się, ile energii zużywa nowoczesny stadion. 25 tysięcy kilowatogodzin zużywa nowoczesny stadion w ciągu 90 minut. To tyle, ile kilkanaście domów w ciągu całego roku. 40% energii pochłania oświetlenie stadionowe, wyświetlacze wyników i banery reklamowe. Kuchnie i catering to w przybliżeniu 20%. Transmisja meczu na żywo pochłania około 10% energii. Reszta energii zużywana jest przez systemy grzewcze i chłodzące. W Katarze bez klimatyzacji nie mógłby się odbyć żaden mecz. Koszt chłodzenia stadionu na Mistrzostwach Świata w Katarze wynosi około 1 miliona dolarów na godzinę. Wentylacja niezbędna jest dla piłkarzy i dla kibiców, a murawa w pustynnych warunkach inaczej się nie utrzyma. Ile zatem energii potrzebnej jest do tego, żeby odbyły się wszystkie 64 mecze? Nawet 1 600 000 kilowatogodzin. Nie wiem, czy wiecie, ale tyle energii zużywa średnio około 1000 gospodarstw domowych lub średniej wielkości szpital przez pół roku. Patrząc na koszty organizacji Mistrzostw Świata, które wyniosły 220 miliardów dolarów, pozostaje żywić nadzieję, że żadna kilowatogodzina energii nie pójdzie w trakcie meczów na marne. Co prawda obiekty te zasilane są energią słoneczną i zdobyły 4,5 gwiazdek w systemie GSAS, ale warto je monitorować pod kątem racjonalnego zużycia energii. Pamiętajmy o tym, że najtańsza energia to ta, którą zaoszczędzimy.